Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj zrobimy sobie test przepięknych rozświetlaczy oraz bronzerów. Dostałam przepiękną przesyłkę od Estee Lauder. Wszystko zmieściło się w tym pudełku. Jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to już to na pewno widzieliście, bo tutaj mam mnóstwo swatchy na rękach. Zrobimy sobie taki test, bo jeszcze nie próbowałam na sobie tych rzeczy. Na moim YouTubie na pewno, jeżeli mnie śledzicie od początku, to wiecie, że ja jestem w ogóle fanką Estee Lauder od zawsze. Ogromną, pielęgnacji ich używam i tak samo makijażu. I taki bronzer mam, tylko że to jest akurat trio, to się nazywa Matte and Glow. Zwróćcie uwagę na to cudo! Pięknie to wygląda, ja zdejmę sobie folię, bo akurat tego nie używam zupełnie. Więc mamy trio, rozświetlacz, bronzer i mam nadzieję, znaczy jestem przekonana, że to będzie świetnie wyglądało. Oraz trzy rozświetlacze. jeden, dwa, trzy. Jeden się nazywa, wszystko Wam podlinkuję pod spodem, na pewno będzie wtedy łatwiej. Jeden się nazywa Heat Wave, dwójka Solar Crush i trójka Modern Mercury. Tak wygląda rozświetlacz numer jeden. Modern Heat Wave. Pigment jest nieziemski, naprawdę nieziemski. To jest idealny rozświetlacz na lato i nie tylko, na cały rok. Ale jeżeli lubicie w ogóle taki makijaż rozświetlony, to polecam Wam serdecznie, bo dzięki temu się wygląda młodo, świeżo, bardzo dziewczęco. Więc ja akurat rozświetlacze i bronzery od zawsze uwielbiam i stosuję. Dwójka to jest Solar Crush. Pigment jest naprawdę bombowy. I mamy jeszcze trójkę Modern Mercury. Jak możecie zauważyć, to jest troszeczkę inny odcień, ale trochę jaśniejszy jest ten rozświetlacz, ale wszystkich spokojnie można używać. Tego bym powiedziała, że chyba będę używać również jako bronzera. Ten jaśniejszy jest już takim typowym rozświetlaczem, natomiast ten, ta trójka jest takim typowym rozświetlaczem, a dwójka może być spokojnie bronzerem. Następnie, zanim jeszcze Wam pokażę, jak to wygląda na mnie, bo mam już zrobiony makijaż, oprócz właśnie rozświetlacza i bronzera, nałożyłam sobie dzisiaj podkład Double Wear z Estee Lauder. Ja tego podkładu używam przez cały rok, paradoksalnie najwięcej w lato, dlatego że on świetnie kryje, w ogóle mi się nie waży. Ja mam przebarwienia, więc idealnie mi je zakrywa. To jest numer jeden W dwa Sand, ale gama jest bardzo szeroka, więc tych odcieni jest mnóstwo. Jest Double Wear, Double Wear Light, troszeczkę lżejszy i on jest w innym opakowaniu, jeżeli dobrze pamiętam, bo miałam też Double Wear Light i on był w takim opakowaniu trochę jak B B Cream. I jest też B B Cream właśnie z Double Wear i on również jest bardzo kryjący, jak na B B Cream, to już w ogóle z estee Lauder. I te podkłady lubię najbardziej. Wiem, że estee Lauder ma dość sporo tych wszystkich podkładów, ale ja jestem wierna Double Wear i w sumie odkąd zaczęłam go używać, tak przy nim trwam i wracam do niego. Zawsze go mam w swojej stacji kosmetyków. Do tego mam dzisiaj tusz do rzęs z estee Lauder. Tak używam na przemian. One mają bardzo, bardzo dużą żywotność. <laughs> Chciałam powiedzieć wilgotność. Żywotność. Ten ma troszeczkę grubszą szczoteczkę. Wszystko Wam zostawię pod spodem. Ten cieńszą, ale jest przez to bardziej precyzyjny. Można fajnie dotrzeć do wszystkich tych miejsc i zrobić sobie bardzo, bardzo, bardzo podkreślone oko, wydłużone rzęsy, pogrubione i w ogóle wszystko robi. Moje ulubione kredki z estee Lauder to są kredki Double Wear. Brązowa i czarna. Kiedyś używam tylko czarnej, teraz używam bardzo często brązowej. To jest numer dwanaście Burgundy Suede. I te kredki są świetne na linię wodną, bo nic się nie rozmazuje. Można sobie zrobić kreskę, taką jakąś kocie oko, czy nawet smoky eye z tej kredki można sobie zrobić, bo ona się zupełnie nie rozmazuje w linii wodnej, ale jeżeli chcemy ją rozetrzeć, to na początku dobrze jest to zrobić tak, działać szybko, bo ona bardzo fajnie później nam, no może nie zastyga, ale zupełnie się nie rozmazuje, jest tak naprawdę nie do ruszenia, <laughs> muszę powiedzieć. I jeszcze mam dzisiaj na sobie cienie z tej palety estee Lauder Duro Olowu. Jak ona się nazywa? Nie wiem, ale zawsze ją Wam linkuję pod filmem i te kolory są boskie. Dzisiaj mam na sobie te trzy kolory. O. I one są rzeczywiście bardzo, bardzo ładne. Takie codzienne, ale można nimi budować pigment. Są same w sobie bardzo napigmentowane, ale można bez problemu tam sobie zadziałać. Także to jest ta paleta, wygląda świetnie, <laughs> bardzo mi się podoba. No i mam ją, używam. Tak samo używam pielęgnacji ze estee Lauder, to już Wam mówiłam o tym kremie Revitalizing Supreme Plus Night na noc, to budzimy się i nasza skóra wygląda jak milion dolarów. Ja jestem fanką pielęgnacji, raczej fanką zapobiegania niż tam sobie czegoś wstrzykiwania. Nie korzystam z medycyny estetycznej, może tak, natomiast bardzo dużo siebie wklepuję i uważam, że taka rutyna jest niezwykle istotna.
Właśnie na dłuższą metę to się bardzo, bardzo opłaca. Maska, moja ulubiona z Estee Lauder, można tego używać jako krem. W sumie to może być i krem na noc. Ja nakładam tą maskę na noc. Nie trzeba wcale takiej grubej warstwy, ale skóra również ją pije, super nawilża, ona jest taka sprężysta ta skóra następnego dnia, idealna. W zasadzie nawet nie trzeba używać e, następnego dnia kremu, chociaż ja i tak zawsze używam kremu na dzień. Natomiast ta skóra jest tak wypoczęta i tak właśnie nawilżona i tak dopieszczona, zadbana. Zresztą chyba to jest najlepszy dowód, że już mi się ona kończy. O! I jest to w ogóle maska z granatem, więc pięknie pachnie. No i Day Wear to krem na dzień, to jest idealny miejski krem, fajny pod makijaż, w ogóle nic się nie roluje, nie waży, szybko się wchłania i rzeczywiście bardzo, bardzo, bardzo dobrze nawilża. W tej przesyłce dostałam również wodę toaletową Bronze Goddess Azur i pryskałam się nią już chyba dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcy razy, <laughs> bo tak mi się podoba. Idealny jest zapach na lato i nie tylko na lato, ale myślę, że właśnie w tych ciepłych miesiącach będzie się świetnie komponował ze skórą i to jest bardzo, bardzo, bardzo intensywne, więc mimo że jest to woda toaletowa, to utrzymuje się cały czas. Ja bardzo często sobie psikam na przykład na włosy i związuję je, żeby po paru godzinach je rozpuścić i, i ten zapach tak się fajnie roztacza. Każdy w zasadzie zapach, który lubię, tak sobie ostatnio zrobiłam i z tym. To jest opakowanie pięćdziesiąt mililitrów, bardzo ładnie to wygląda. Detale, bo Estee Lauder zawsze o nie dba. No i mówię Wam, sztos. Także dajcie koniecznie znać, jakie Wy lubicie wody toaletowe, perfumy, co tam Wam się najbardziej podoba. I jeszcze dostałam do tej przesyłki pielęgnację. Tak się rozgadałam. Pielęgnację, a w tym pudełeczku jest Advanced Time Zone. To jest świetny krem pod oczy. Muszę powiedzieć, że krem pod oczy ich jest jeden z lepszych. Jeszcze właśnie nie pokazałam Wam produktu, którego używam codziennie wieczorem i to jest Advanced Night Repair Serum. Nie wiem, ile już zużyłam tych opakowań, ale to jest naprawdę najlepsza rzecz na świecie. Najlepsza. Także tutaj mamy Advanced Time Zone, krem pod oczy do wszystkich rodzajów skóry. To jest krem, który zmniejsza widoczność linii i zmarszczek. Skóra staje się pod oczami jaśniejsza i gładsza. Także jeżeli szukacie dobrego kremu pod oczy, tutaj mam jakiś włos, mi się przykleił, to mm, możecie sobie sprawić, bo tak jak mówię, jest to bardzo dobra inwestycja. Jeżeli używamy tych produktów naprawdę bardzo regularnie, to jest super, super poprawa i przede wszystkim zapobiegamy Przedłużamy swoją młodość naturalnie, nie żadnymi zabiegami. No i tutaj jeszcze dostałam Day Wear i wydaje mi się, że ja nie miałam tego Day Wear w takim opakowaniu. To jest S P F piętnaście, więc bardzo, bardzo, bardzo fajnie. To jest ochronny krem nawilżający do twarzy z efektem skóry muśniętej słońcem, więc idealnie będzie nam pasował do tych rozświetlaczy i bronzerów. Dobrze, dość gadania. Teraz spróbuję Modern Mercury, czyli trójkę. Wezmę sobie pędzel do rozświetlacza. Tak jak mówię, ten pigment jest, no, chyba nie do pobicia, mam wrażenie. Zobaczmy. Mhm. Super. Muszę powiedzieć, że już za jednym pociągnięciem pędzla, a ja oczywiście używam tego więcej, bo ja uwielbiam rozświetlacze, wygląda to bosko. A co dopiero, słuchajcie, wszystkie jakbym sobie nałożyła. <laughs> To bym była chodzącym rozświetlaczem. Ja sobie nakładam jeszcze tutaj oraz na łuk Kupidyna. No, muszę powiedzieć, że jest to wspaniałe rozświetlenie i nie mam tutaj pytań żadnych. Teraz weźmy sobie to trio. To się nazywa Matte and Glow Bronzing Trio. Matowy bronzer, średni, mocny oraz rozświetlacz. Bronzer, bronzer i rozświetlacz. Użyję sobie teraz do bronzera pędzelka Kat Von D. Zobaczmy, weźmy ten średni. Chociaż to można tak razem pomieszać. No i zobaczymy, jak to się nam tutaj... O, zobaczcie, bardzo fajnie to się zblendowało, muszę powiedzieć. Mam takie małe lusterko, ale myślę, że spokojnie wystarczy. Jak jeszcze będę miała bardziej opaloną skórę, chociaż ja staram się w ogóle nie opalać twarzy, ale do opalonego ciała, bo tych rozświetlaczy często bardzo używam także na ciało, nie tylko o, tutaj zobaczcie, no, obojczyki, nie tylko do twarzy, ale można sobie bardzo ładnie rozświetlić, jeżeli założycie na jakieś wesele. <laughs> Nie wiem, czy się wybieracie teraz, jak to wygląda, ale wiem, że te wesela się odbywają, to możecie sobie właśnie przypudrować dekolt, podkręcić go troszeczkę rozświetlaczem i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Słuchajcie, muszę powiedzieć, że jest to paleta tych wszystkich bronzerów i rozświetlaczy, którą będę na pewno teraz używać i z tego będę korzystać. Bardzo, bardzo mi się podoba, jak to jest napigmentowane, jak to wygląda na skórze, że można to blendować, że można budować to krycie i ten brąz. Jeżeli bym sobie nałożyła trochę więcej tego rozświetlacza, może nawet spróbuję innego teraz koloru, to na pewno jeszcze by się bardziej błyszczała, ale nie w taki tandetny sposób, tylko właśnie idealny. No i jak? Co Wy na to powiecie, moi kochani? Ja uważam, że produkty są godne zwrócenia uwagi. Może Estee Lauder nie jest najtańsze, szczególnie pielęgnacja, ale tak jak mówię, uważam, że dobrze jest zainwestować przynajmniej w jakiś krem na noc, jeżeli jesteście po trzydziestym roku życia, lub na przykład w jakiś krem pod oczy, czy serum Advanced Night Repair jest moim zdaniem, no tak jak mówię, jedne z lepszych. Także zachęcam Was, żeby sobie zobaczyć. Bardzo często w Douglasie są takie promocje na Estee Lauder, czy nawet mniejsze opakowanie, bo te produkty są ekonomiczne, można się pokusić, spróbować. Chyba za czterdzieści złotych było takie opakowanie Advanced Night Repair, czy krem pod oczy to był właśnie malutki i do tego coś jeszcze, jakiś zestaw. Muszę sprawdzić, znajdę Wam to wszystko i zostawię linki pod spodem, także jeżeli jesteście zainteresowani, to dawajcie koniecznie znać. No i te perfumy dla mnie są numerem jeden w tym momencie. Nawet zdetronizowały moje ukochane Mademoiselle od Chanel. Więc myślę, że to o czymś świadczy. Kochani, to tyle na dziś. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jaki makijaż preferujecie. Czy lubicie rozświetlacze, czy lubicie bronzery, jak u Was z pielęgnacją. Trzymajcie się ciepło i do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa.